Siemanko, z tej strony n3jxiom, witam się z wami serdecznie w kolejnym odcinku z FIFA piętnaście na moim kanale. Jest to oczywiście seria Kolumbijskie Bestie, czyli krótka, szybka, przyjemna seria na sam początek FIFA piętnaście z Ibarbo w roli głównej i oczywiście później z jego innymi towarzyszami z Kolumbii. Tak jest, więc nie przedłużając, lecimy sobie z pierwszym spotkaniem. Okej, mamy już przeciwnika, więc tym razem sobie zagramy w czerwonych strojach. Poprzedni mecz graliśmy w niebieskich, więc teraz w czerwonych. No i zobaczmy, jak się spisze nasz nowy bramkarz, jakim jest Ospina. A tutaj mamy zawodnika, który ma wypożyczonego Kolumbijczyka. Oczywiście jest to James Rodriguez. Jak widzicie, każdy chce mieć Kolumbijczyka w drużynie. No i ja się w sumie z tego powodu ani trochę nie dziwię i się nie zastanawiam, dlaczego chcą mieć tych zawodników. No i okej, lecimy sobie z tym spotkaniem.
Rozpoczynamy pierwszą połowę.
Dobra, tu jest Oriol, Oriol, Oriol już wypuszcza nam Ibarbo w, na samym początku tego spotkania i Ibarbo się przepycha. Ibarbo, uderzenie w środek bramki narożny, tak jest, dobra, o to mi chodziło.
Ależ obronił taką bombę!
O to mi chodziło, lekko taktyka ala czternastka.
Piłka poza boiskiem, rzut rożny.
O, patrzcie, jak się pięknie eksponuje ta sześćdziesiątka dziewiątka. Nawet nazwiska niestety naszego wielkiego Iktora, e, Boże, Iktora, Wiktora nie ma. No ale cóż, i tak każdy wie, że to jest nasza bestia, jaką jest Wiktor Ibarbo. Dobra, tutaj mamy Ibarbko, Ibarbko, dobra, spróbuję sobie zrobić tutaj, o, w sumie to nawet nie musiałeś nic robić. Bardzo dobrze, ale tutaj już zrobimy sobie Berbatow spina Ibarbo uderzymy i...
Jest wściekły na siebie, zmarnował taką dogodną sytuację.
Ajajajajajajajajaj. No z mojej perspektywy wyglądało tak, jakby to było blisko, ale chyba niestety nie. Dobra, Ibarbo, Ibarbo, Ibarbo. Proszę cię, no i co ja mam tutaj z tą zrobić, chłopie? Dobra, Ibarbo sypniemy.
Szansa! Aj, słupek!
Słupek, no nie, nie, no nie, no nie wierzę, po prostu Ibarbo w każdym meczu musimy mieć słupek. Zasrane metalowe pręty. Dobra, jest tutaj Corte. Mam nadzieję, że tak się ciebie czyta, chociaż w sumie nie wiem, no ale...
Rezultat do przerwy zero zero.
Sędzia na szczęście, znaczy się na szczęście.
Dość niecodzienna sytuacja, przy takiej liczbie strzałów ani jednej bramki.
Sędzia niestety zatrzymał naszą akcję. No i dobra, jak widać tutaj... Um, czy wyrównane?
Zawodziła całkowicie skuteczność, mimo stworzonych łatwo sytuacji.
No nie wiem, wydaje mi się, że wyrównane, skoro my mieliśmy tylko jeden strzał celny, ale za nasz przeciwnik mniej, to wydaje mi się, że wyrównane te spotkanie, więc czekamy i na rezultaty z drugiej połowy.
Dobrze.
Dobra, Ibarbo, trzeba wykorzystać ten błąd!
Wybija, ale piłka wciąż w polu.
Ibarbo! Proszę cię, my musimy wykorzystywać takie błędy! Czemu tego my nie wykorzystaliśmy? Jezu, teraz jak sypniemy nam... O dobra, no nie, nie sypną nam z kontry. A tutaj powinno być jeden do zera, ale na szczęście jest Ibarbo.
Wspaniałe podanie, ale szansa.
Ibarbo!
Oddaje strzał.
Ibarbo! Co tu się dzieje w tej obronie po prostu przeciwnika? To jedzie nie kminie już.
Rodriguez. Uderza. Tylko słupek.
O Jezus Maria, on też ma słupek, on też ma pecha!
No, piłka opuściła boisko, będziemy mieli rzut rożny.
Było gorąco, było gorąco, było zdecydowanie.
Aż za gorąco. Tutaj musimy sobie zniwelować naszego przeciwnika z dynki. Bardzo ładnie, elegancko. Tutaj jest Iba. Oj! Ale nam wjechał tak trochę ofensywnie tym Korasem. Mógł, jakby nam w pysk wjechał, to tutaj czerwona jak nic.
Piłka trafia do bramkarza. Gra na czas, no i słyszymy gwizdy. Czy to wykorzysta?
Tak, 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 tak.
Zdecydował się na strzał. Jest gol!
Wykorzystaliśmy błąd naszego przeciwnika. Już myślałem, że jakimś cudem nie trafimy, no ale dobra. Bramka beznadziejna, ale w pięćdziesiątej szóstej minucie prowadzimy jeden do zera. Udało się nam wykorzystać błąd naszego przeciwnika. No i co, no pozostaje się nam chyba tylko i wyłącznie cieszyć z tego powodu.
Powtórce widać fatalne zachowanie bramkarza.
Szkoda tylko i wyłącznie, że to nie Barko zdobył tą bramkę.
Ta sytuacja pokazuje nam, że cała wina była po jego stronie.
No ale każdy gol jest ważny. Alexis Zapata w pięćdziesiątej siódmej minucie zdobywa bramkę dla naszego zespołu.
Popełnił kardynalny.
K S Masakratorzy prowadzą jeden do zera.
Może strzelać. Kapitalna wrzutka! Rodriguez! Dogodna sytuacja niewykorzystana.
Ja pierdzielę, byłem pewny, że to jest gol.
No i na razie przegrywają.
Masakra. To był słupek czy nie?
Rodriguez. Znakomita sytuacja. Czy to wykorzysta?
Nie!
Arbiter dyktuje rzut karny. To może być punkt zwrotny w tym meczu.
Ja tego nie chciałem zrobić. Ja miałem tylko pressing. A wy pewnie słyszycie wibrację mojego pada. O Boże, Ospina czy Rodriguez? Dwóch Kolumbijczyków. Dobra, potańczymy mu trochę i się rzucamy w prawo, w pra-.
Nie trafia z rzutu karnego.
Dobra, wyczułem i też nie trafił.
Fatalnie wykonał tę jedenastkę.
Jestem mistrzem.
W powtórce widać, że to nie był dobry strzał. Jednak No, widzimy, chyba za bardzo chciał strzelić.
Dobra, ale i tak wyczułem to po prostu. O matko boska. Dobra, i Barbo. I Barbo, w tobie nadzieja. Proszę cię, chłopie. Na zakończenie chociaż tutaj wywalcz jakikolwiek out. Chociaż trochę utrzymaj czasu. I Barbo, czasu trochę...
Dobra okazja.
Dobra, dobra, dobra.
Aj, nie ma...
Udało się nam wygrać drugie spotkanie w drugim odcinku Kolumbijskich Bestii.
Koniec meczu. Zwycięstwo jeden do zera.
No tutaj końcówka naprawdę... Wow.
Dwie wygrane z rzędu wygląda na to, że są w naprawdę dobrej formie.
Emocjonująca to jest mało powiedziane, bo naprawdę działo się działo w tym spotkaniu.
Tylko ciekawe, jak długo będą w stanie ją utrzymać.
Karny, cztery słupki chyba bodajże łącznie. Nie, cztery albo trzy, nie wiem. Naprawdę wow. No ale jak widać po statystykach naprawdę mecz był bardzo wyrównany, więc w sumie no to tutaj e, kwestia tego, że mieliśmy odrobinę szczęścia przy tym błędzie naszego, naszego, naszego właśnie nie, bramkarza przeciwnika, no ale jak się tak bawisz bramkarzem, no to co ty się chłopie dziwisz? To powinno tutaj od razu wykopać albo ewentualnie gdzieś w tamtą stronę. No a na pewno nie, nie centralnie pod nogi naszego zawodnika. No to było naprawdę głupie, to było naprawdę głupie, tym bardziej, że tutaj mu nadbiegał e, i Barbo mógł od razu wykopać tą piłkę, no ale jaką chciał, ja tam się cieszę, ponieważ mamy sześć punktów już, drugi mecz z rzędu wygrany, bardzo się z tego powodu cieszę. No a to oznacza jedno, że w naszej drużynie ląduje kolejny zawodnik. Jak widzicie, końców mi było od poprzedniego spotkania, teraz mi już znowu przybyły końcy, a to oznacza tylko jedno, że byłem na drobnych zakupach, oczywiście teraz ich nie wykorzystam całych, no ale później.
Jeden z twoich zawodników doznał kontuzji.
Okej, a jest to kolumbijski środkowy obrońca Franco, ponieważ tak on się nazywa.
Spójrzcie na jego statystyki, metr osiemdziesiąt trzy wzrostu, siedemdziesiąt pięć tempa, siedemdziesiąt osiem fizyczności, siedemdziesiąt dziewięć obrony, czyli bardzo dobry, szybki też obrońca, co jest naprawdę ważne teraz w piętnastce. No i wydaje mi się, że będzie się zdecydowanie dobrze tutaj spisywał na obronie i dobrze się będzie dogadywał z Ospiną. Jeszcze mu tutaj dorzucimy po jakimś czasie innych kolegów z Kolumbii i powinien być już w ogóle miód malina. Chociaż chwila, ja mogę mu dorzucić kolegę z Kolumbii. Tak jest, w ten sposób. Po prostu z paczki startowej mu dorzucę, to nie jest nic, żadne złamanie zasad, po prostu z paczki startowej mu dorzucam zawodnika no dużo gorszego bądź co bądź od, od naszego poprzedniego lewego, może prawego obrońcy. Chociaż w sumie jeżeli chodzi o Pace'a, to nie jest aż tak źle, tam reszta statystyk, ale teraz się w sumie to patrzy tylko na Pace'a. Chociaż dobra, może nie, nie wiem, nie wypowiadam się. Dobra, w każdym razie to było na tyle, jeżeli chodzi o drugi ten odcinek z kolumbijskich bestii. Mam nadzieję, że się wam podobało. No i cóż, na razie, cześć!